Tak, wynikowo to wygląda słabo, ale na szczęście jest ten mecz nagrany i, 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 i ja sobie to będę musiał jeszcze przeanalizować. Natomiast yy, wydaje mi się, że ktoś, kto to dzisiaj oglądał, no, sam stwierdzi, że wynik nie jest adekwatny do naszej gry. Szczególnie drugą połowę zagraliśmy bardzo dobrze. Yy, mieli zawodniczkę, która tak naprawdę zrobiła im mecz. Yy, no tak to jest, że przepisy pozwalają na, <clears throat> na to, że te zawodniczki mogą schodzić z pierwszej drużyny do drugiej i to nawet powiedziałbym tak, że nawet ta cała reszta, która z tej pierwszej ligi przyszła do tej drużyny, no nie zrobiła na nas aż takiego wrażenia jak, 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 jak Sobal, która strzeliła nam zdecydowanie najwięcej bramek. No i mówię, gdyby, gdyby na przykład nie było jej, to, to naprawdę byłby bardzo, bardzo wyrównany pojedynek. My oczywiście nie powinniśmy na zasadzie e, myśleć tak, że jedna zawodniczka jest w drużynie przeciwnej dobra i my przegrywamy i, i, i jest okej. No, no, no nie jest okej, nie powinniśmy dopuścić do tylu bramek. No ale jednak no, stało się jak się stało. Ja, ja za samą grę jestem, z samej gry jestem dość zadowolony, mówię, z czasem żeśmy w przerwie sobie parę rzeczy pokorygowali, błędy z pierwszej połowy i było widać potem, że, że to wszystko zaczyna działać coraz lepiej, no ale my też żeśmy okupili to wytrzymałością naszą, naszą kondycją i z czasem taktycznie było lepiej, no ale już wytrzymałościowo było coraz słabiej, więc ciężko było gonić ten wynik. Co mogę powiedzieć? No na pewno szkoda, bo przyjechaliśmy tutaj naprawdę z wiarą, że ten puchar wygramy. No stało się tak, no cóż mogę powiedzieć, no bardzo mi, bardzo mi jest smutno i całej drużynie. Z tego powodu, no bo liczyliśmy, że, że będzie lepiej.
Okej, a co musiałoby się poprawić w, może w całym klubie, żeby w przyszłości rywalizować jak równy równy z takimi drużynami jak Pogoń Tczew?
Znaczy my jesteśmy bardzo młodą drużyną i, i, i tak naprawdę na pewno, no na pewno, żeby iść gdzieś dalej, brakuje nam trochę jakości, bo yy, no wydaje mi się, że dzisiaj piłka kobieca, nawet jestem tego pewny, no jest, jest z roku na rok coraz mocniejsza i żeby się liczyć w drugiej, pierwszej lidze, czy już w ekstralidze, to, to naprawdę trzeba coraz więcej tych kontraktów zrobić, zawodniczek pościągać i to coraz lepszych, bo no po prostu poziom się podnosi i, i tak jak kiedyś na trzecią ligę wystarczyło naprawdę, nie, nie chcę powiedzieć niewiele, ale, ale zawodniczki zupełnie przeciętne. Dzisiaj widać w tej trzeciej ligi, lidze makroregionalnej, że, że już naprawdę gdzieś tam no, poszło to mocny stopień do góry i nawet żeby w tej trzeciej lidze myśleć o awansie, no trzeba mieć te zawodniczki coraz, coraz lepsze. No i mówię, no, no wydaje mi się, że to jest jakby pierwszy aspekt, że no na pewno musielibyśmy się wzmocnić, natomiast dwa, e, na pewno musimy też, powinniśmy budować oddolnie, tak? Czyli gdzieś te roczniki młodsze, żeby był naturalny zaciąg, bo Po pierwsze, nie zawsze można pozyskać zawodniczki z innych klubów, a po drugie, no też to wszystko i kosztuje i, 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 no i, trzeba, i wola musi być dwóch stron. Natomiast jeżeli systematycznie, to trwa latami, to, to trzeba sobie jasno powiedzieć. Natomiast kiedyś te, te efekty są. Jeżeli od dołu się buduje drużynę juniorską, młodziczek juniorską i do góry, i do góry, no to te najlepsze zawodniczki też z automatu przychodzą do drużyny i wtedy mniej można gdzieś tych zawodniczek szukać w terenie, jak to się mówi. Więc to na pewno jest dużo pracy nad tym wszystkim. My jak na tak krótkie działanie tej drużyny w Lechii, tak uważam, że robimy dobrą robotę. No ale tak jak powiedziałem, no, pewnych rzeczy nie przeskoczymy i musimy być tego świadomi. Tak jak dzisiaj chociażby te pięć jeden nie odzwierciedla meczu tak do końca. Tak?